Ech, ciągle tu jakieś maile, jakieś oferty, reklamy. Oszaleć można normalnie.
Reklama pomadki przyszła. To od razu Kaśce prześlę.
Przecież gdybym ja dostała wszystkie te samochody, które niby wygrałam, przecież nie miała gdzie tego postawić. Jakiś garaż byście mi dali wygrać.
I ja sobie tutaj po prostu włączam taką blokadę antyspamową i już tego nie dostaję.
Zaśmiecone po prostu wszystko tymi reklamami.
Reklama dźwignią handlu. Muszą wysyłać.
O, jakiś puder nowy. A, pomadka. Do przemyślenia.
No cześć.
No cześć.
No cześć.
No kto to tak się spóźnia?
No co to za pretensja w głosie?
Oj, no już.
Minutkę ledwie.
Chodź.
Jakie miejsce fajne.
Fajne, co? To jest teraz bardzo modne miejsce w Warszawie.
Tak?
Mhm.
Ładnie tu jest tak skąpo, minimalistycznie, ale w dobrym znaczeniu.
No właśnie, bo wiesz, ja specjalnie wybrałam to miejsce, żebyśmy w końcu mogli odetchnąć trochę od tych wszechogarniających reklam. Od tego ataku, wiesz, non stop reklamy.
No tak, bo faktycznie dzisiaj miasto to taka arena walki o klienta, wiesz, wychodzisz pod paski, makaron, wiesz, wszystko po prostu. Nie wiem, czemu akurat tak jedno po drugim mi przyszło do głowy, ale
<laughs> Nie wiem, dlaczego zaczęło się od podpasek, ale dobra, widać, temat jest bliski, nie wiem, może cię kuzynka wysyłała albo siostra.
nie, po prostu dużo jakoś zaatakowało mnie ostatnio jakoś tak. Te dzisiejsze reklamy, a przynajmniej niektóre, bywają arcydziełami.
Tak, no ale sięgnijmy troszkę pamięcią wstecz i przypomnijmy sobie te reklamy, które z arcydziełem nie miały niczego wspólnego, naprawdę.
Czy w pewnym sensie były to arcydzieła, ale jakby po latach, nie, po latach to są takie, wiesz, to może nie arcydzieła, perełki.
No może na tamten czas, ale... Nie, no teraz dobrze obejrzeć, oczywiście. Grzesiu, jesteś przygotowany na dzisiejszy odcinek?
Tak. Pierwszy jakby blok, tak bym to nazwał, bardzo mi się podoba, bo to jest w reklamie faktycznie bardzo istotne, jeśli nie najistotniejsze. Zaskoczenie, puenta. Skupmy się na tak zwanej reklamie z zaskoczką.
Czyli pierwszy dział nasz.
Taki pierwszy dział, oto moja pierwsza propozycja dla ciebie.
Halo? Aha, cześć. Tak? Tak, oczywiście. Tak, dobrze. To świetnie. No to czekamy. Hej. Kurczę blade, zaraz przyjdą.
Kurczę blade.
Kurczę. Pieczone.
Widzisz, jaka gra słów?
Ale kurcze blade, kurcze blade, kurcze pieczone i są w domu.
I mikrofala.
Tak.
Baltona. Kurcze pieczone.
Problemem nie był kurczak oczywiście, bo zawsze się ma w domu kurczaka gotowego do włożenia do mikrofali.
Pewnie, że tak. Tylko nie zawsze jakby jest w czym go upiec.
Tak. No bardzo ładna reklama.
No to co ty masz dla mnie w tym zestawie?
I ja mam dla ciebie kolejną reklamę z tamtych lat.
Sekodent.
Wiesz, podczas kręcenia tej reklamówki ile razy zmieniali <laughs> szczękę?
Ile zębów stracił? <laughs> Tak.
Wiesz, ten dziadek co najmniej 3 razy wkładał, taka jest sugestia tutaj montażysty, który fakt robi to, wiesz, robi powtórkę z tego samego.
I było nagle stop, zmiana szczęki, zmiana szczęki.
Tak.
I tam ekipa podchodziła, tutaj makijaż, a tutaj ktoś mu szczękę wymienił.
Bo przed reklamą tak naprawdę dostępnych mieli 70 zestawów tych szczęk, no ale zostało tam tyle, ile zostało.
Później 67.
No. Taka moja propozycja.
No to reklama z zaskoczki, ciąg dalszy.
O, o, o! Bardzo cię proszę, puść mnie, a spełnię wszystkie twoje życzenia.
O nie. Właśnie buty gumowe firmy Fagum Stomil to jest to, o czym zawsze marzyłem.
Kalosze gumowe to jest to, o czym ten pan marzył.
I to już jest koniec, to jest, on już jakby osiągnął wszystko, po prostu czuje się spełniony.
Po co ci więcej marzeń? No po co ci rodzina, dzieci, dom, dobra praca, satysfakcja, pieniądze, wakacje?
Nie, kalosze firmy tej.
Tej. Grzesiu, zerknij na kolejną reklamę, którą dla ciebie przygotowałam w naszym cyklu, w naszym dziale. Reklama z zaskoczką.
Ja buduję fortecę. A ja dom. Forteca jest bezpieczniejsza.
Ona ma rację. Po co ci forteca? Wystarczy PZU.
Mamy pokój, mamy dzieci, mamy babcię, która pilnuje dzieci. Czyje to kapcie? Czyje to są kapcie, ja się pytam.
Dziadek opuścił rodzinę.
Ale to dziadek nie może normalnie wziąć, włożyć przed opuszczeniem rodziny do szafki?
Jak to chłop, wiesz.
Rzuci gdzie popadnie po prostu.
No, dziadek wyszedł, smród pozostał.
Otóż to.
Przygotowałem dla ciebie reklamę z cyklu Reklama zaskoczką o produkcie dla kobiety.
No.
Chcesz mieć piękne włosy? Dam ci radę. Idź do lasu, kiedy księżyc w pełni, nazbieraj pokrzywy i skrzypu. Wrzuć do garnka. Dołóż łeb koguta i włos czarnego kota. Gotuj to 3 dni i 3 noce. Naprawdę chcesz mieć piękne włosy?
Tak, chcę.
To wylej to wszystko w diabły i kup odżywki do włosów Frutaroma Interfragrance. Frutaroma!
Zastanawiam się, czy ten kosmetyk działa bez ugotowania tego wszystkiego i wylania.
Dobre pytanie.
Czy to jest tak, że musisz to po prostu nagotować się tego i wylać i dopiero wtedy myjesz tym włosy?
Tak, możliwe. Możliwe, że na tym to polega, że włosy się męczą podczas gotowania, dostają tę temperaturę z tego gara, są przygotowane na przyjęcie środka.
Tak. I jest orzeźwienie, odżywka i jest lepiej. Ludzie się schodzą, nie?
No schodzą się, bo ja ci mówiłam, że to jest modne miejsce.
Zarąbiście.
No. Wiesz, całe szczęście spotkaliśmy się tutaj wcześniej, przynajmniej mamy miejsca siedzące.
Ta reklama szamponu jest takim płynnym przejściem do kolejnego działu, który zadałaś, czyli seks w reklamie.
Mhm. Ale to tylko pozornie wydaje się proste, prawda? Seks w reklamie. Nie, bo nie chodzi mi tylko o pokazywanie nagości, wykorzystywanie nagości.
Nie?
Nie. Spójrz na te reklamy, które ja dla ciebie przygotowałam i mam nadzieję ty dla mnie, w taki sposób. Co jeszcze można zareklamować, wykorzystując seks?
Telefoniczne centrale Elkoru połączą każdego.
Tak wykorzystany seks.
No, normalnie reklama z cyckiem.
No widzisz, można?
Reklama to, a nie, że tam gwiazdy przechodzą do nowej sieci.
A jakie to ma znaczenie?
Cycek pokazany i ja już bym kupił.
Teraz proszę, spójrz na reklamę, którą ja przygotowałam.
Ty, ale wycieczki tu schodzą.
W jaki sposób... No i ale kto przychodzi? Przychodzą chłopaki. W większości. No tak sobie patrzymy.
Uśmiechnął się do ciebie jakiś koleś z kraty.
No uśmiechnął się trochę, ale myślę, że bardziej patrzył, co my tu robimy, wiesz?
Tak?
No, ja tak nie mam rwania, ale dobra, nie o tym.
No okej, dobra, to mam, myślę, jeszcze coś bardziej zaskakującego, coś bardziej odjechanego.
Mhm.
I tutaj to już naprawdę nie wiem, jak oni wpadli na to, żeby przez seks do klienta.
Reaguje na każdą zmianę ciśnienia.
A co ten pan tak dmucha?
No bo ten pan widzi panią.
Oj, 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 oj.
Widzisz? I się ciśnie, nie podnosi.
I idzie. Idzie wskazówka.
A jak on tam w tle... Takie dźwięki.
Manometry i termometry, termomanometry, manometry glicerynowe i kwasoodporne.
O, a jak pani odchodzi, to wskazówka spada.
Spada ciśnienie.
To bardzo tutaj grało. Zobacz na to.
Zimna woda?
Złodzieje, ratunku! Ukradli mi go, co ja teraz zrobię?
Był dodatkowym źródłem energii w systemie CO. I zawsze miała pani ciepłą wodę, tak?
Nic więcej nie zginęło.
Musi mi pani jeszcze powiedzieć, kto produkuje te zasobniki ciepła. Szefie, mam! Elgaz!
Zasobniki zapewniają stały dopływ ciepłej wody, zwiększają sprawność układu CO. Elgaz to ciepło, którego potrzebujesz.
I jakie jest teraz pani zmartwienie? Znowu jestem nago, a książka została w łazience.
<laughs> Tak, i teraz jak tu czytać?
No nie poczyta.
No to ostatnia z serii Seks w reklamie. Moja propozycja, proszę bardzo.
Satelita Astra.
No ewidentnie seks, wiadomo, łóżko to seks.
Wszystko jest przygotowane już.
Ale tak w butach do łóżka, o co chodzi?
Widzę, że nie oglądasz takich filmów.
No raczej nie, to jest normalne.
To się przeważnie odbywa w butach.
Telewizja satelitarna bez konkurencji. 14 programów z satelity Astra.
Urządzenia do odbioru telewizji satelitarnej.
Satelity Astra.
Najtaniej w Baltonie.
14 kanałów? 14.
Myślę, że to jest taka optymalna liczba. Teraz masz 160, a oglądasz i tak 14.
No właściwie.
Co najwyżej.
Albo dwa.
Albo dwa nawet. Czy przygotowałaś się do zadania, które zresztą sama wymyśliłaś, czyli znani w reklamie?
No pewnie. Grzegorz. Pierwszy znany. Myślę, że wszyscy go lubimy, kojarzymy. Ach, niejednokrotnie razem z nim się bawimy przez tę minutę. Zobaczmy, nie zdradzajmy.
Chciałabym, żeby się dobrze prezentował. Był solidny i nieskomplikowany. Dał mi poczucie bezpieczeństwa i niezawodności. A przede wszystkim, żeby miał w sobie bardzo dużo ciepła.
Tak, mamy propozycję, która spełni pani wszystkie żądania.
A to jest znowu Elgaz, zobacz.
Tak, daje dużo ciepła. I daje poczucie bezpieczeństwa, widzisz tej pani?
No tak, bo możesz sobie normalnie książkę czytać.
Oj.
O, jak się przytuliłam do pieca.
Ojej.
Ciepło, którego potrzebujesz.
Elgaz to ciepło, którego potrzebujesz.
To jest normalna sytuacja. Widzisz piec, podchodzisz i tak się wyginasz.
Kiedyś wynajmowałem taką chatę z piecem kaflowym. Musiałem uciec stamtąd, bo po prostu nic nie byłem w stanie robić.
Ciągle się wyginałeś przy piecu.
Ciągle się przytulałem do pieca.
Oj, żebyś za dużo nie zobaczył.
Ale raz się oparzyłem.
A czym?
No piecem. Bo się przytuliłem bez sensu, napaliłem.
Ale czym z części ciała?
No tak się przytuliłem.
Czyli klatą?
Czyli tak, tutaj był narożnik, to sobie
Tu. I jesteś taki rozdarty teraz?
jak judymowe drzewo.
Ojej. A masz jakąś bliznę, ranę?
Włosy mi tak rosną tutaj, gdzieś teraz.
Pokaż!
<laughs> Taka ścieżka do Leszka.
<laughs> Bo przepraszam, jak? Ścieżka do Leszka?
<laughs> Tak się mówi na to. Może niekoniecznie będziemy to pokazywać, ale...
Nie znam. Nie znam. Znani w reklamie, co przygotowałeś?
Okej, znani w reklamie mam dla ciebie... <clears throat> Dobra. Znani w reklamie mam dla ciebie człowieka związanego ze światem sportu.
O, jak ja uwielbiam sport.
Uwaga, proszę Państwa, za chwilę, dosłownie za parę sekund, start finałowego biegu na 100 metrów mężczyzn.
Ale jakby jest w swojej roli, jest jako komentator wykorzystany.
Tak,
Wszystko jest
Benson
tak,
spoko.
zapowiedział atak na rekord świata.
prawidłowo, biegi będą, tak?
Się ustawiają panowie.
I oto są Na torze pierwszym pobiegnie Luis Carlos, na torze drugim Juan Arena.
Stawiają się. To chyba buty będą, tak? Reklamowane?
No, spokojnie.
Tor trzeci to właśnie John Benson, obok niego pobiegnie Cimoch. Na torze piątym Jean
A nie.
<laughs>
Dijon i na torze
<laughs>
Widzisz?
szóstym Morozow. Ale oto co się dzieje? Pojawił się ktoś niespodziewany. Operator z kamerą z napisem Hitachi. Sędziowie nie przerywają biegu. Wystartowali i pędzi za nimi także operator. Wyprzedził całą stawkę. Zdecydowanie nieprawdopodobna sensacja. Czas lepszy od rekordu świata. Stadion oszalał. Zawodnicy są zaszokowani, ale gratulują niezwykłemu zwycięzcy. Oni po prostu wiedzą, Hitachi jest nie do pokonania.
Kamera Hitachi VM600E.
Krzysiu, nie ma co zwlekać, jest coraz więcej ludzi, robi się gęsto. Przechodzimy do kolejnego działu. Każdy chciał to mieć.
I w tym dziale mam dla ciebie taką reklamę produktu, który był hitem na polskich ulicach.
Ale nie, ale panu ewidentnie nie.
Nie odpowiada mi, widzisz? Jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej.
Mhm. Jeszcze?
I sam maluch, to jest to.
Jest.
Fiaty 126 PFL i BIS w ciągłej sprzedaży oferuje FSM.
I jak tak patrzysz tak na maluszek, że to ma oczy, nie? Mruga do ciebie, widzę, że chcesz powiedzieć, że nazwałaś jakoś swój samochód.
Tak, bo ja miałam maluszka. Ja miałam granatowego malucha.
Jak się nazywał?
Bzyku. Bzyku. I jeździłam nim.
Po jakiej jakby... Z czym związana jest historia?
No tak, po prostu tak bzyczał, jak jechaliśmy sobie. Był, ale świetny był, naprawdę granatowy, był piękny, ja nim jeździłam przez kilka lat i powiem ci szczerze, jak go sprzedawałam, naprawdę płakałam. To był mój pierwszy samochód i to było coś.
Moja mama też płakała, jak sprzedaliśmy malucha, naprawdę.
No bo to człowiek się tak przywiązywał.
Jakby wiadomo, że ulga z jednej strony, bo potem kupiliśmy większe auto.
Aha.
Znaczy ja się nie dokładałem, moi rodzice. Ale jednak płacz był.
No był, wiesz, żadnego innego auta nie dało się naprawić na przykład rajstopą. Masz rajstopę, ściągasz, tak, podwiązujesz, jedziesz. No kurczę. Ach, maluchy, to są dobre wspomnienia. Ja przygotowałam dla ciebie reklamę taką.
Muszę je mieć. Momencik. Muszę kupić okna plastikowe w przedsiębiorstwie Elgas. Estetyczne, łatwe w montażu, z gwarancją na 5 lat. Elgas, Gdynia, ulica Północna 9A.
No był szał na te PCV-ki.
Był. Każdy chciał mieć PCV-kę, każdy wymieniał drewniane okna na PCV-ki. Teraz każdy PCV-ki wymienia na drewniane, ale...
Na drewniane, wiadomo. Tylko po to, żeby za jakiś czas weszła moda na PCV-ki.
Dokładnie, ale zobaczcie, taka zupełnie naturalna sytuacja. Ludzie mieszkają w niewykończonych domach, prawda, wstają rano, mają niewytynkowane ściany, obok łóżko stoi, sąsiad w piżamie, zupełnie z pustostanu biegnie.
Biegnie przez podwórko.
Bardzo ewidentnie reklama po prostu z życia wzięta.
Każdy chciał to mieć. Mam z takiego działu chłopięcego, nie powiem męskiego.
No.
Zabawka, w zasadzie to tak zabawka z serii tych, które każdy chłopak chciał mieć.
Dzisiaj w nocy, gdzieś w przestworzach.
Przyszłość jest zagrożona.
Tylko nowy He-Man ze swoim statkiem kosmicznym może ją uratować. W ułamku sekundy superstacja międzygwiezdna stawia czoło każdemu wyzwaniu. Patrz, podstępny kalmar.